Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swojego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj Ewangelię, w której uczniowie pytają Pana Jezusa o dom. Gdzie mieszkasz? Wszystko idzie w kierunku rozwijającej się relacji. Jan pokazuje oto baranek Boży i w tej rozwijającej się relacji pomiędzy człowiekiem a Bogiem przychodzi moment na pytanie Jezusa: czego szukacie, gdzie mieszkasz? Czego ty szukasz, czego ja szukam? Gdzie mieszkasz? Pytanie o dom. Pytanie o dom Boga. Gdzie On jest? Gdzie szukać Boga na ziemi? Jak się do Niego kierować? Jezus nie podaje uczniom adresu. Nie mamy w odpowiedzi: mój adres jest taki. Śmiałego, ileś tam. Teraz akurat chodzę po kolędzie na Śmiałego. To nie jest adres Boży. To nie jest Pocztowa dwadzieścia dwa. Adres Boga jest chodźcie, a zobaczycie. Adres Boga jest w tym, że jesteśmy w drodze nieustannie. W drodze, czyli w naszych zmaganiach, w naszych trudach, radościach. To, że podejmuję zmaganie, żeby się uśmiechnąć, obudzić serce, prosić o ducha, a potem znowu przychodzi coś trudnego i znowu wołam: Boże, ożyw mnie, daj mi siłę. To jest ciągła droga, którą idziemy, do której Bóg nas zaprasza. Chodźcie, a zobaczycie. Codziennie. My wolelibyśmy poznać adres i mieć spokój. Od czasu do czasu wiem, gdzie jest kancelaria parafialna i jak coś trzeba, to przyjdę i załatwię. Od czasu do czasu.
Albo nawet od czasu do czasu, że przychodzę do kościoła, nawet jak jestem tutaj codziennie, to wciąż jest od czasu do czasu. Jezus chce czegoś więcej. Jezus chce nas w całości, cały czas. Dlatego pokazuje, chodźcie w drodze, w drodze Twojego życia. Każdy Twój krok, każde spotkanie, każda rozmowa z Bogiem w Bogu, dlatego że On prowadzi, bo On jest wtedy razem z Tobą. I odpowiedź na ten adres Boga, to znaczy, gdzie On jest? Skoro to jest droga, to jesteśmy bezdomni? Bo być może tak należałoby rozumieć naszą wiarę, że to jest ciągła bezdomność. Ale tak nie jest. Bóg nam pokazuje, gdzie mieszka. I pokazuje nam adres, który jest w drodze. Gdzie jest ten adres? Jaki jest adres Boga? Czy ja znam adres, gdzie Bóg mieszka? Pierwsze czytanie dzisiaj, które słyszeliśmy, kończy się takimi słowami. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga i nie należycie już do siebie? Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Samuel wcześniej pyta, rozmowa jest jego, w jego domu, w jego, w nocy tam, gdzie śpi, w jego izdebce. Samuelu, Samuelu, jestem, nie wiem co zrobić, nie wiem do kogo mówić, jak mówić, idzie do Helego, szuka i nie wie, gdzie jest adres. Aż w końcu po czasie mądry Heli mówi, zacznij rozmawiać tam, gdzie jesteś. Zacznij rozmawiać z Bogiem, powiedz Mu, oto jestem. Powiedz to Bogu, nie ruszaj się z miejsca. Dlaczego? Bo On jest w twoim ciele. Bo On jest w twoim sercu. I Heli do tego dochodził, żeby mądry człowiek, doświadczony życiem, doświadczony spotkaniem z Boga przez całe swoje życie, dochodzi do tego, żeby powiedzieć młodemu chłopakowi, poradzić mu, gdzie jest adres Boży. Szukaj go w sobie, w twoim sercu. I twoje serce, które jest z tobą non-stop, to jest bycie w drodze z Bogiem. Gdziekolwiek jestem, mogę Go spotkać. Gdziekolwiek jestem, On jest ze mną, bo mam Go, tu jest Jego adres, moje serce.
Dlatego też dbajcie o ciało, bo wyrządzacie wielką szkodę sobie i Bogu, jeżeli nie dbacie o świątynię Bożej obecności, którą jest moje serce, Twoje serce, Twoje ciało i moje ciało. Świątynia Bożej obecności. Bóg, który ma ten adres właśnie, gdzie moje serce i Twoje serce. Jak chcesz Go spotkać, to tutaj mogę Go tylko szukać. Oczywiście są inne miejsca, które będą na chwilę, na moment, żeby się skupić, pomodlić. Miejscem spotkania będzie konfesjonał. Miejscem spotkania jest, jak jedziemy samochodem i słuchamy konferencji, jak się modlimy w domu też z radiem. To też jest miejsce spotkania, jak przychodzimy do komunii. Miejsce spotkania na chwilę, ale dom Boga, dom, gdzie w drodze jest ze mną cały czas, to jest moje serce i Twoje serce. Dbaj więc o swoje serce. Dbaj o świątynię Ducha Świętego, karm ją nieustannie. Dbaj, to tak jak, to trzeba porównać, zresztą święci tak porównują. Dbanie o ciało, to jest to dbanie na zewnątrz, tak samo dbaj o wnętrze. Trzeba oczyścić, trzeba popatrzeć, opatrzyć, gdy coś się dzieje. Trzeba zadbać o to, czy nie dotykam jakichś chemikaliów, czegoś trującego. Czy moje serce nie dotyka czegoś trującego, czy nie jest karmione jakąś trucizną, czymś, co osłabia, co powoduje, że Bogu jest tam ciężko, niewygodnie, że ten dom swój musi opuścić, bo wypchałem Boga z mojego serca. Nie chcę powiedzieć wyrzuciłem, bo tu jak jesteśmy w kościele raczej nie wyrzucamy Boga, ale możemy Go wypchnąć, sprawić, że inne rzeczy są na tyle wypełniające mnie, że już nie ma miejsca dla Pana Jezusa. Chociaż Go bardzo chcemy. I tak się dzieje też w naszym domu. Przecież masz osoby, które kochasz, a w pewnym momencie coś się takiego się stało, że je wypychasz ze swojego serca, bo inne są ważniejsze. I to mogą być dobre rzeczy. To może być nawet sport wypychający małżeństwo, dzieci, albo inna dobra rzecz. I podobnie jest w naszym przypadku, jeśli chodzi o Boga. Dbajcie o Boga w swoim sercu, w swoim ciele. Można Go zasmucać grzechem, Ale później, gdy zaczynamy unikać grzechu, gdy wchodzimy na drogę jedności z Bogiem i dbania o, o swoje serce, potem jest kolejne oczyszczanie siebie, czy dbanie o Boga przez dobre rzeczy, które mogą być ważniejsze od Jezusa. A chodzi o to, żebym Jego słuchał cały czas i Nim żył. Podsumowując to wszystko, adres Boga, gdzie On jest? Będzie, jak Jezus mówi, chodźcie w drodze. Chodźcie, a zobaczycie. I to w drodze to bycie cały czas przy Bogu. To jest moje serce. Tam, tam możemy Go zawsze znaleźć. I im człowiek bardziej zjednoczony z Bogiem, im mądrzejszy w przebywaniu, w słuchaniu Boga, jak Heli, to dochodzi do tego, tam gdzie jesteś, zatrzymaj się i słuchaj. Tam gdzie pracujesz, tam gdzie jeździsz samochodem, tam zawsze możesz być przy Bogu. Tam powiedz, mów Panie, bo sługa Twój słucha. Potrzebujemy też to wzmocnić, przyjść do komunii, do spowiedzi, ale tam, gdzie jestem, w mojej drodze jest Bóg, mieszka w moim sercu i Twoim sercu. Amen.